W jaki sposób gra się na Ekstraklasie? Co stosują zawodnicy, taktyki, dlaczego na Haalanda, co w tym Haalandzie jest takiego specjalnego i dlaczego ja zagrałem inaczej i to działało? Jak wyglądają takie zawody od środka? Dzisiaj wam trochę o tym poopowiadam. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Zacznijmy od tego, dlaczego wszyscy grają na tego Haalanda, dlaczego ja tego nie zrobiłem i co w tym takiego jest skutecznego. Słuchajcie, na zawodach od jakichś, nie wiem, 2-3 miesięcy, od kiedy wyszły toty, odkryto, że Toty Haaland jest najmocniejszą postacią, jeśli chodzi o główki w całej grze i praktycznie nie da się z nim wygrać. I zaczęto wykorzystywać pewien schemat, o którym ja wam kiedyś opowiadałem, że jak się zagra L1 trójkąt na wbiegającego z boku zawodnika i zgra się z główką do środka, to jest mega niebezpieczna sytuacja, bo nasz obrońca zmienia się na tego, co główkuje i nie możemy asekurować tego podania w ogóle. Jak przegramy tą główkę, jesteśmy w tyłku. I teraz doszło do tego stopnia, że nawet ten gość z boku nie musi biegać. To wystarczy, że jest Haaland i że on tam stoi. I stąd te wszystkie Filipy, Lamy biegające na boku, którzy mają dobre dośrodkowania, bo wystarczy puścić taką zawiesinę z R1 na Haalanda, leci taka wysoka piłeczka i on sobie to zgrywa i generalnie mamy przypał. Pokażę wam teraz kilka sytuacji, w których, to akurat z meczu z Bejotem, no bo on był na streamie, gdzie pokażę wam, w których momentach udało mi się przed tym obronić, będąc zawodnikiem zmienionym, znaczy reagując tymi środkowymi obrońcami, a w których przegrałem i nawet chyba raz straciłem przez to bramkę, choć i tak w moim przypadku nie było tak źle, bo ja grałem panem Gullitem na prawej stronie właśnie, żeby próbować walczyć z tym Haalandem. No więc jak sami widzicie, nie było to proste zadanie i dlaczego ja w takim razie się tego pozbyłem? Bo to jest dla mnie po prostu głupie. To jest dla mnie głupie. Nie chodzi o to, że ja krytykuję teraz moich przeciwników. Jak coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie, prawda? No, w tym przypadku dla mnie to jest po prostu głupie. <laughs> I ja jadąc tam nie liczyłem na to, choć ostatecznie wracam trochę z niedosytem, że nie udało mi się awansować, więc fajnie. Nie liczyłem na to, że awansuję do tych wielkich finałów, bo wiedziałem, z kim tam się mierzę i że będzie naprawdę trudno. A po pierwszym dniu, gdzie miałem pierwsze miejsce w grupie, no te apetyty wzrosły. Niestety nie mogłem zmienić składu na następny dzień, bo chciałem tego Haalanda wrzucić w wersji Toty. Nie mogłem, no bo takie przyjęli zasady na tej ekstraklasie, że mieliśmy skład zgłosić do czwartku i już później go nie można zmieniać. No po prostu, nie wiem. Ja się zapytałem, czy mogę, dowiedziałem się, że nie mogę. No więc grałem tak, jak sobie ustawiłem. W taktyce z reguły to wygląda tak, że wszyscy grają w tym 4-3-2-1, choć nie zawsze, niektórzy grali 4-4-2 różnymi opcjami. I na czym to polega? Na tym, że wy jednego z tych obrońców dajecie, żeby on biegł wspierał atak i to zazwyczaj po przeciwnej stronie niż Haaland. Ja mam tutaj to źle zrobione, od razu to przy was poprzestawiam, bo to nie ma sensu, żeby mi biegła tam Rolfo, skoro ja tutaj mam Cafu, Cafu sobie będzie wbiegał i Polega ta zabawa na tym, że przerzucamy, przerzucamy i mamy ustawione szerokość tak, żebyście sobie nie myśleli, że ta szerokość to jest tak, że ustawicie teraz 60 szerokości i oni będą ultra szeroko stać, tak że ci boczni obrońcy będą przy linii autowej. Tą szerokość możemy sobie trochę, nie w obronie, przepraszam, w ataku zwiększyć. Natomiast trzeba pamiętać, że ta szerokość, zwiększanie tej szerokości powoduje też zwiększanie szerokości naszych środkowych pomocników. Więc jeżeli tą szerokość tych pomocników damy dużą, to oni będą pomału się nachodzić z tymi obrońcami. Trzeba to wypośrodkować. Jak ci pierwsi to mają ustawieni? Powiem wam wprost, że nie wiem, nie sprawdzałem tego, ale to jest kwestia próbowania tutaj z tym paseczkiem. Ja sobie na przykład miałem 32, ustawię sobie na przykład na 37 i zobaczę, czy ten boczny obrońca będzie już wystarczająco szeroko, żebym ja mógł sobie te przerzuty walić, bo to tylko o to chodzi. Więc dobra, załóżmy, że 37. Dzisiaj sobie to sprawdzamy na UT Champions i Haalandowi możemy dać, żeby on się zrównoważona szerokość gry, on niekoniecznie musi się trzymać środka, bo jak będziemy atakować w trójkę, to on może być gdzieś tam właśnie bliżej skrzydła, bo cała zabawa polega na tym, żeby Haaland na te główki jakby pokrywał się z bocznym obrońcą, bo ten boczny obrońca na 99% przegra tą główkę. Najlepsze jest to, że środkowy obrońca na 80% przegra tą główkę z Haalandem, on jest tak mocny. Ja grałem czymś takim. Miałem trochę lepszego Lucio tutaj na środku, zamiast Rolfo na lewej stronie miałem Theo Hernandeza, a resztę miałem tak jak na załączonym obrazku, wiadomo, w trochę innych wersjach zawodników. I teraz, moja taktyka to jest 4-2-3-1 i bardzo podobne do tego, co wam pokazywałem w tej taktyce na początku roku jeszcze. Naprawdę, to jest prawie to samo. Na czuja trochę zrobione, jeśli chodzi o widzicie, zagęszczanie szesnastki aż na 7, trochę bardziej ofensywny wariant, ale ja nawet nie wiem, czy ja na 7 grałem na turnieju, chyba na 6. Natomiast co mamy w wytycznych? Mamy zostawać z tyłu i mamy właśnie zamianę. Rodri wchodzi na SPD, Gullit jest na prawej stronie, Gullit 94 tam był u mnie. I to jest... Dlaczego po raz kolejny to jest głupota z tym Haalandem? Bo ja muszę marnować Gullita 9-4, potężną kartę, znaczy muszę, nie muszę, ale zaraz wam powiem, co się stało, jak Vieirę tam wsadziłem. Na to, żeby ktokolwiek miał szansę z tym Haalandem na te główki walczyć. No dziwne, co nie? I Gullit parę razy dawał radę, widzieliście to przed chwilą na tych skrótach, co z Bejotem było, ale następnego dnia parę główek przegrał, które mnie kosztowały złe wspomnienia, że tak powiem, i dobre sytuacje dla przeciwników. Mamy zostawaj oczywiście krycie środka i zostawaj z tyłu na SPD-kach. Mamy zostawaj z tyłu też na lewym obrońcy, on się tutaj nie podłącza, zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Na Messi miałem tak naprawdę podstawowe wsparcie obrony albo nawet zostawaj z przodu. Tutaj miałem to inaczej ustawione, ale mówię wam, jak miałem na turnieju. Tutaj miałem również zostawaj z przodu, a na bokach miałem wracaj do obrony. Widzicie, tego nawet nie mam tutaj ustawionego, to od razu sobie to pozmieniam.
I dlaczego to, co ja sobie wymyśliłem, zadziałało? Bo... I co zrobili moi przeciwnicy, żeby mi trochę życie utrudnić? Mimo wszystko pierwszego dnia sobie z tym radziłem, drugiego już właśnie było gorzej. Ja wyszedłem z założenia, że skoro oni atakują, oni na 100% obronę też mieli dosyć wąsko postawioną na tych paskach tutaj. Na 100% też mieli dosyć wąsko, tylko wiecie, jak macie trochę szerzej atak, jeszcze ten boczny obrońca idzie tam do przodu, to jak ja przejmę tą piłkę, to boczny obrońca jest gdzieś tam u nich, ten Lam na przykład, nie? Gdzieś tam wysoko. Lewy obrońca też mógł trochę podejść. Atak jest trochę szerzej, czyli w ogóle zawodnicy stoją trochę szerzej. To jest idealny moment na to, żebym ja poszedł jak rura do przodu z moimi zawodnikami, z Messi, z Mbappé, z Ginola, z Ronaldo, z kontrą. Ja grałem typowy counter-attack i na tyle byłem skuteczny, że oni mieli problem coś z tym zrobić. Jak macie szeroko zawodników, jeszcze leci kontra, oni się wszyscy wracają, to nie jest proste zatrzymać coś takiego. I dlatego to działało. Bo ja postawiłem na tą obronę żelazną, mówię, wszyscy dużo bramek strzelają, to spróbujmy w drugą stronę. Spróbujmy ograniczyć te bramki, a ja sobie jakoś z bramkami strzelonymi poradzę. I w pierwszym dzień to zadziałało. Dlaczego mówię, że rozgrywanie kulało u mnie drugiego dnia i dlatego to wyglądało gorzej? Bo przy 4-2-3-1 jest trudniej, jeżeli wasi przeciwnicy trochę wyżej zaczną was bronić. Co zaczęli robić? Zresztą bejott też wysoko stał, nawet mówili o tym komentatorzy, tylko ja po prostu lepiej, odważniej rozgrywałem. Drugiego dnia trochę zacząłem się bardziej wahać. W głowie coś mi się poprzestawiało. Trochę bardziej się wahać, że gdzieś tą piłkę stracę. Nie podejmowałem pewnych podań, które mogły być lekko ryzykowne, ale dobrze w tempie zagrane byłyby dobre. Ja się wahałem to zagrać w tempie i później już było za późno. Wiecie, takie typowe sytuacje. Przez to miałem więcej strat, przez to więcej sytuacji dla przeciwnika, przez to więcej bramek dla przeciwników. Logiczne. I dlatego trochę żałuję, że ja, wiecie, sobie myślę, na początku jechałem tam z żadnymi oczekiwaniami, a wróciłem z czymś takim, że stać mnie było na więcej i szkoda. Ale i tak uważam, że się nieźle zaprezentowałem, ci co to oglądali. To myślę wiedzą. Może nawet zapytam się, czy mogę wyciąć te dwa moje spotkania z tych transmisji i wstawić u siebie na kanał. Tam adminów z Ekstraklasy. Zobaczymy, może wam je wrzucę osobno. No i w momencie, gdy oni wyszli trochę wyżej, to wiecie, mam dwóch grubych SPD-ków, którzy nie są turbo zwinni, więc tam jest łatwo ich docisnąć. Messi jest trochę dalej, bo jest SPO, a nie SP. Skrzydłowi, no to są pokryci przez tych bocznych obrońców, dlatego ja często przez te skrzydła grałem, bo tam miałem najmniejsze ryzyko, że jak stracę, to coś się stanie. I bez tego rozgrywania, no to tutaj mnie to trochę zjadło. No i to było to ryzyko. Ta formacja to było ryzyko pod kątem, nie mam łatwego pozycyjnego grania, bo jest mało...
zawodników, którzy się wystawiają do podań, bo to jest typowe na grę z kontry. Okej, podjąłem takie ryzyko, uważam, że było całkiem dobrze. Wyszedłbym inaczej, gdybym mógł tego Haalanda wstawić. Być może tą samą formacją z Haalandem, może nie, być może nie, zobaczyłbym, ale nie mogłem. I uważam, że to wcale nie było tak, że Ginola też mi tam parę razy pomógł, nie ukrywam, więc no nie wiem, jestem ciekaw, jak oglądaliście, co o tym myślicie. No, więc dzisiaj ja nie będę typowego spamingu na Haalanda urządzał, bo FUT Champions to jest bez sensu, ale dałem tego Haalanda, trochę się pośmiejemy, zapraszam dzisiaj na transmisję. Zaczniemy sobie gdzieś, ja wiem, około powiedzmy 19, jak będzie, wiecie, aktualizacja. Na TikToku sobie zagramy te 10 spotkań, więc zapraszam, otworzymy sobie też ikonę. I jak poza tym jeszcze o samych zawodach, co wam mogę opowiedzieć? Były całkiem fajne, uważam, jeśli chodzi o tego lana, chyba najlepszy lan, w jakim brałem udział. Szkoda tylko, że pierwszego dnia coś tam się stało i prąd wywaliło w połowie naszych spotkań. Mnie to kosztowało niestety utratę koncentracji totalną, bo grałem z Jokerem, mecz był naprawdę wyrównany z lekkim wskazaniem może na Jokera, bo Joker bardzo fajnie atakował, on bardzo długo klepał piłką i właśnie on robił to, czego mi zabrakło następnego dnia, że nie dawał mi dużo szans na te kontrataki, ale i tak był wynik 2-1 dla niego w ostatniej minucie pierwszej połowy mi strzelił na to 2 i w przerwie meczu wywaliło prąd i po godzinie dopiero ten prąd wrócił i on mi później w 15 minut strzelił 3 bramki, mecz się skończył chyba, nie wiem, tam 6-1, coś takiego. Wiecie, ja w poprzednich trzech spotkaniach straciłem tylko 3 bramki. Totalnie gdzieś mi ta koncentracja uleciała. No, ale nie zwalam tylko na to, on też naprawdę, zresztą awansował, naprawdę dobrze grał w ataku przede wszystkim. Bardzo cierpliwie. No, a poza tym jeszcze później raz wywaliło internet tego samego dnia i znowu czekaliśmy z pół godziny, 40 minut. Więc przez to przedłużanie to było naprawdę nieprzyjemne, ale pogoda była dobra, miejscówka była całkiem fajna. Następnego dnia w ogóle nie było takich problemów, więc ogólnie wydaje mi się, że było nieźle. <laughs> Miała miejsce śmieszna sytuacja, o której mówiłem na live na TikToku, że między Zalewskim a Kacperosem <laughs> jakieś trash talki poszły na tyle poważne, że jak Zalewski zrobił comeback, to ja sobie gram tam swój mecz i nagle słyszę, jak Zalewski wstał i zaczął taką wiązankę, pojechał w stronę Kacperosa, że normalnie aż byłem w szoku. <laughs> Pytam się Bejota, o co chodzi, a on mówi, że tam wcześniej oni jak wygrywali Kacperos i ten trener jego, to też tam w stronę Zalewskiego zaczęli gadać jako pierwsi <laughs> i do tego takie tam napięte nastroje. <laughs> Nie wiem, jakieś to pierwszy raz widziałem, no, może nie pierwszy, ale nie wiem, wydaje mi się, że tak ostro, żeby ktoś komuś wjechał naprzeciwko siedzącemu na takim turnieju, Wiecie, u mnie najmocniejsza reakcja to była chyba na tych streamach, jak strzeliłem bramkę i zrobiłem coś takiego. <laughs> To koniec moich reakcji jakichkolwiek tam. A i pod koniec jak straciłem bramkę na 5-3, gdzie tam Haaland właśnie mojemu Wiejdrze zabrał piłkę, tak po prostu przyszedł i zabrał. No to trochę miałem taką załamkę widoczną, ale to były moje najmocniejsze reakcje, nic takiego. Więc to było śmieszne dosyć, uważam, i ciekawe. Druga sprawa, o której chciałem też powiedzieć, to że tam was interesował ten mój mecz z Bejotem, ale ja zresztą to samo w wywiadzie powiedziałem, że raczej mamy dystans obaj do tego, co się dzieje i kontakt mamy normalny na żywo, tak normalnie sobie gadaliśmy o różnych, gadaliśmy o różnych rzeczach no i tyle. I tak wam chciałem powiedzieć, że to nie jest tak, że my tam się gryziemy cały czas, to tak nie działa, po prostu jakoś tam różnicę zdań mamy i tyle. W innych kwestiach, jak tam coś poruszamy. No, to co? Ja w takim razie zawijam się i zapraszam was na tego live'a. Mam nadzieję, że wam się podobało takie trochę podsumowanie od środka. Reprezentowałem oczywiście klub Miedź Legnica. Mam nadzieję, że wypadłem znośnie. Jest to najdalej, jak mi się udało zajść w Ekstraklasie do tej pory, bo za pierwszym razem jak grałem, to odpadłem właśnie w barażach, ale w karnych przed tymi playoffami. Rok temu no to miałem włam na konto, więc się nie dostałem, a w tym roku przeszedłem tą fazę grupową i to z pierwszego miejsca i odpadłem dopiero w barażach i to nie, że do zera zostałem zbity, tylko po wyrównanych spotkaniach. No więc pomału do przodu. No i tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.